Hej, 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 witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Zawiozłam już Nadię do żłobka i jadę prosto na spotkanie, nie wiem, czy to mogę tak nazwać firmowe, jeszcze mogę to trochę nazwać szkoleniowe, tylko takie indywidualne z moją liderką. Nie mam pojęcia, ile nam to zajmie, obstawiam, że około 2 godzin, zobaczymy. I mam dzisiaj ogromne plany i mówię to głośno i wyraźnie, bo to już nie będzie, że miałam w planach, ale się nie uda. Dzisiaj musi się udać. Mówię to oficjalnie, musi się udać i mam nadzieję, że w dalszej części filmu faktycznie zobaczycie, że się udało to zrealizować, czyli jadę na siłownię. To będzie mój chyba trzeci raz od w ogóle w tym roku. Boziu, masakra. Ale dlaczego? Ważyłam się w sobotę i zobaczyłam na wadze, uwaga, 56 kg, gdzie ogólnie moim celem było 57, co oznacza, że jakoś tak mi się schudło jeszcze bardziej. Ja jestem z tego powodu bardzo zadowolona. Nie wiem, czy chciałabym jeszcze, bo czuję się dobrze ze sobą, jeśli chodzi o swoją wagę, więc chyba nie. Chyba mi odpowiada ta waga, z tym, że no nie do końca odpowiada mi jeszcze wygląd. Czyli jedyne, co mogę już teraz zrobić, to ćwiczenia, bo jednak wiszę troszeczkę i chciałabym to poprawić, a tu już dieta nie pomoże. Zostały tylko i wyłącznie ćwiczenia. Tymczasem Was zapraszam do oglądania, a ja jadę się szkolić.
Couple hours from Japan, would you stay awake? I'm losing touch of who I am when
Tutaj jakbyś sobie też zdjęcie zrobiła tego.
Okej.
O, tu wpiszesz login i tu hasło i zalogujesz się na tego maila, wiesz?
I tu mi potem wyskoczy tylko numer i ja to przepisuję już na zamówienie.
Tak. Tak, przepisujesz na zamówienie, tak.
far away. And I feel like I'm running in circles around you. And I know
Jejusiu, zeszło nam 3 godzinki. Miało być szybciutko, ale tak to właśnie, kurczę, z Martą jest, że się gada o wszystkim, czas leci i no właśnie, ja nie narzekam absolutnie, bo uwielbiam z Martą gadać, ale właśnie tak to się kończy, że później zamiast godzinki to mijają 3. Więc wsiadłam w samochód i rozważam, czy zdążę w ogóle przed zajęciami. Mam godzinkę i się zastanawiam, czy odpuścić i poczekać na zajęcia, czy zrobić speedem trening i jechać na zajęcia. Ale skoro sobie obiecałam i wam też już tutaj powiedziałam, że dziś nie odpuszczę, no to chyba nie odpuszczę i zrobię speedem trening. Także kierujemy się na siłownię.
I'm acting strange for a while, but I Want you close, ooh, ooh, close.
Okazało się, że wejściówka jednorazowa kosztuje 30 zł, bo ja nie mam multisporta już. Nie byłam na siłowni bez multisporta od 3 lat chyba. I stwierdziłam, że 30 zł za jedno wejście nie zapłacę, a jedyna opcja to jest kupienie karnetu i kupiłam karnet. I to z taką jakby umową. W sensie podpisuje się umowę, że co miesiąc pobierają kwotę z konta <laughs> i trzeba po prostu normalnie złożyć wypowiedzenie i tak dalej. Właśnie się wkopałam. Właśnie się wkopałam. Zapłaciłam 97 zł, bo dla studentów było taniej, bo normalnie chyba kosztuje 126 zł. Uff, czyli właśnie podjęłam decyzję o tym, że będę chodzić na siłownię. No ale cóż, przebieram się i lecę ćwiczyć, bo w końcu za to płacę. Wcześniej jak miałam multisporta, gdzie kosztował grosze, to mniej bolało i nie było takiej motywacji. Więc może właściwie to mnie zmotywuje do chodzenia tutaj. Lecę, bo mam zaraz zajęcia.
Before, and no one knows, ooh, ooh, that I want you close. I'm not overthinking feelings. I just need you to know that I want you close. Ooh, ooh, closer than before. I know that we've been through a lot. Now we're hiding in the crowd. I'll be whatever you want me to be. You know I'm on your side. And I feel like I'm running in circles around you. And I know I've been acting strange for a while, but I want you close. Ooh, ooh, closer than before. And no one knows, ooh, ooh, that I want you close. I'm not overthinking feelings.
Naprawdę zrobiłam dobry trening, serio, w sensie bardzo się zaangażowałam, bo to, czy zrobiłam dobry trening, to nie do końca jestem przekonana przez to, że naprawdę zapomniałam, jak się robi mnóstwo, mnóstwo ćwiczeń i na przykład robiąc martwy ciąg, miałam takie w głowie: Boże, laska, co ty robisz? Przecież nie czujesz to, czego powinnaś czuć, że nie te mięśnie, co trzeba. I po prostu czułam, że to kaleczę strasznie. Nawet miałam ochotę włączyć sobie filmik na YouTubie w międzyczasie, ale nie mam na to czasu po prostu. <laughs> Co nie zmienia faktu, że na pewno plecy dobrze zrobiłam, bo czuję plecy. Nie miałam dziś jakiejś konkretnej partii, bo to pierwszy raz po takim czasie, więc zrobiłam cokolwiek. Ogólnie w najbliższym czasie, przez to, że kupiłam karnet, no to zamierzam jednak chodzić z konkretnymi partiami na dany dzień. Ale zobaczymy, jak mi się to wszystko uda zrobić, bo czasowo u mnie kiepsko. Jadę szybciutko, bo mam zajęcia za 10 minut.
Ooh, ooh, closer than before.
Skończyłam zajęcia, odebrałam malutką ze żłobka, właśnie sobie tutaj piję mleczko. Przebrałam bluzkę, bo była cała tutaj kołnierz brudny z podkładu. I przyszły do nas dwie paczuszki. Jestem w szoku, bo są to paczki z Amazon. Pierwszy raz w życiu zamówiłam coś z tej strony i wydawało mi się, że czeka się na przesyłkę z miesiąc, jak na AliExpress, a tutaj ile? 4 dni chyba? I paczka jest u nas. Są to już rzeczy na urodzinki Nadii. Tu powinny być balony i zaraz się przekonamy, czy są w takim kolorze, jak chciałam. Patrz, jaka paka! Okej. Jest beżowy, jest brudny róż, jest biały. No i to nie wygląda jak złoto, zdecydowanie to miało być złote. Nawet czarny im się tutaj jakoś... Nie, czekajcie, tu każdy ten... One takie mają być, myślicie? Że po to, żeby był kolor ciemniejszy, mocniejszy? Każdy ten, taki nie wiem jak nawet nazwać, beżowy, ma w środku czarny. I tylko te tak mają, bo takie inne kolory są jedne, pojedyncze, że tak powiem. No więc obstawiam, że to tak ma być. Co to jest? O, a ja to zamówiłam niepotrzebnie, to jest do tych balonów. Ogólnie mam w planach zrobić sama taką ściankę balonową. I to są właśnie te balony. Tak jak słyszeliście, są tutaj kolory beżowe, kremowe, ogólnie białe bym bardziej powiedziała. Ja pierniczę, co to jest? Myślałam, że niebieski balon już się... <laughs> Ale jestem krytyczna. Tyle gadżetów dorzucili, ja tylko chciałam narzekać, że taki i nie taki kolor. Nie mogliśmy się zdecydować, czy robić urodzinki w kolorze beżowo-złotym, czy w kolorze różu. I przez to chyba nie ma żadnego jakiegoś takiego jednego koloru przewodniego, tylko właśnie w tych kolorach wszystko będzie. Też jakoś się specjalnie nie przejmuję, bo to nie jest taka, nie wiem, impreza galowa, gdzie wszystko musi być dopasowane i tak dalej. To po prostu jest taka imprezka koło domu, gdzie też wszystkim od razu mówiłam, żeby się nie ubierali nie wiadomo jak, tylko po prostu żeby było ciepło. No ale żeby zrobić to koło takie balonowe, jeżeli to się w ogóle tak nazywa, no to musiałam na czymś to przyczepić, powiesić. Miałam kombinować, wiecie, jakoś sama robić mini ściankę, czy mini stojak, czy ty jesz karton. Ale stwierdziłam, że przecież jeszcze nie raz będzie mi coś takiego potrzebne i zamówiłam po prostu cały taki złoty Okrąg? Nie wiem, jak to nazwać. Zaraz otworzymy i zobaczymy, jak to wygląda. A tu też jest podwójny. To ja już nie rozumiem. Popatrz, są balony.
O nie, a ja w takim brzydkim podkoszulku.
Niektóre. No twoja sprawa. Popatrz. Niektóre balony są pojedyncze, a niektóre mają tak podwójne. To nie jest jeden, tylko dużo takich jest. I nie wiem, czy to po to, żeby był mocniejszy kolor i inny po prostu, czy to przypadek, bo chińskie i powinnam to powyciągać. I dajcie znać w komentarzach, jeśli wiecie.
Chyba że chcą uzyskać odcień, ale z drugiej strony nie mam pojęcia.
No o to mi chodzi. Ja też nie mam pojęcia.
Dobra, uciekam.
Chodź, otworzymy to. Chodź, otwieramy. Hop, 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 hop. Ja nie wiem, czy wam przedtem dokończyłam. Po prostu stwierdziłam, że jeszcze nie raz mi się to koło przyda, bo pewnie będę robić jeszcze jakieś urodziny, albo nie wiem, chrzciny czy coś. Już nie będę płacić 800 zł za dekorację, tylko wiadomo, że zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Nie będę tego całego wyciągać chyba, bo to jest 1,80 m, więc nawet by mi się tutaj nie zmieściło w domu. Znaczy zmieściłoby się, ale zająłby cały dom. Ten złoty jest taki bardzo miedziany. Ale w sumie to chyba nie problem. To co to jest? Poduszki powietrzne! <laughs> Nie wiem. Ale jest tutaj mnóstwo malutkich elementów. Śrubek, nie śrubek. Są dodatkowo tak samo te takie tasiemki. Więcej tasiemek. Dwie poduszki powietrzne. O, jakieś takie haczyki do balonów. No i właśnie te złote rurki. Nie jest tego Nadia, to jest z Chin. Dobra, nie rozpakowuję tego, chciałam tylko właśnie popatrzeć, wam pokazać. Zbieramy się teraz, biorę malutką i jedziemy właśnie do sklepu takiego z dekoracjami urodzinowymi. Chcę zobaczyć, co mogę kupić stacjonarnie, bo nawkładałam mnóstwo rzeczy do koszyka na Allegro i nie tylko, ale nie wszystko, co chcę kupić, mogę kupić u jednego sprzedawcy, czyli bym musiała płacić kilka razy za wysyłkę, gdzie wysyłka czasami wychodzi drożej niż sama rzecz, którą chcę kupić. Dlatego chcę zobaczyć w takim sklepie stacjonarnym, czy wyjdzie po prostu mi taniej, czy obejdzie się bez kilku wysyłek. Także zbieram malutką i jedziemy. Dojechałam na miejsce. Nie wiem, czemu nie ma logo sklepu, ale jest tabliczka, że otwarte. Mała mi zasnęła, więc nie wiem, jak ją wziąć. Czy przekładać na ręce do wózka, czy do nosidła? Nie wiem, jak to zrobić, jakiś pomysł. Hej, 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 malutka. Idziemy do sklepu. Z pieskiem jechała i zasnęła. <laughs>
You say, take me on a treasure hunt. I long for something
New. Have you heard the fairies when they sing and dance? Oh, I wish it was me every night.
No i powiem wam, że jest wszystko, co bym chciała, co potrzebuję, ale cena jest 3 razy większa niż na Allegro, także chyba bardziej opłaca mi się zamówić. Zwłaszcza, że ja potrzebuję większą ilość.
Close my eyes.
No i tak jak wam mówiłam, nic nie kupiłam, bo wszystko było 2-3 razy droższe niż na internecie, a nie o to mi chodziło. Więc faktycznie, ojejku, razi. Więc faktycznie będę wszystko zamawiać na Allegro, no ale nic, w razie czego jakbym czegoś na ostatnią chwilę nie miała, to wiem, że tutaj znajdę. Jadę do domu szybciutko odwieźć malutką, bo chciałam przełożyć rzęsy z piątku, bo nie mogę, ale okazało się, że Monika, która te rzęsy mi robi, też nie może przełożyć na kiedy indziej niż na dosłownie za chwilę, a następny termin ma dopiero po Wszystkich Świętych, także będę próbować speedem to ogarnąć i jechać jeszcze dzisiaj na rzęsy.
Beauty lives in me. I know I don't yet know.
Misiu, ty nawet kurtki nie zdejmiesz?
Nie mam czasu. Mam za 15 minut wizytę na rzęsy.
A to jest... O.
No i tak ci dziękuję, że zrobiłeś mi jedzonko, bo bym pojechała głodna.
So I trust you when you say that beauty.
Rzęsy zrobione, całe szczęście, bo bym była łysa na Nadii urodziny. Wracam w końcu do domu, bo mam dość dzisiejszego dnia, naprawdę. Dość dzisiejszego dnia. Jadę trochę czasu spędzić z Nadią, bo masakra, padam. Pierwsza godzina niedźwiedź śpi. Druga godzina niedźwiedź chrapie. Trzecia godzina niedźwiedź łapie! Pierwsza godzina niedźwiedź śpi. Druga godzina niedźwiedź chrapie. Trzecia godzina niedźwiedź łapie!
Stary niedźwiedź mocno śpi.
Stary niedźwiedź mocno śpi. My się go boimy. Gdzie jest piesek? Gdzie jest piesek?
To jest najlepsza strona w ogóle książki.
Gdzie jest piesek? Tata ma czytać?
Bo ja jej nie daję od razu tyle emocji.
Brawo! Brawo! I siedzimy tak, patrz, o, nóżki do przodu, o, tak, pięknie. Brawo! Brawo!